W liście do Hebrajczyków w rozdziale dziewiątym, w wersecie od ósmego do dziesiątego czytamy: Przez to Duch Święty oznajmia, że nie jest jeszcze ukazana droga do Świętego Świętych, dopóki istnieje pierwszy przybytek, co jest przykładem teraźniejszego czasu, w którym składane są dary i ofiary, nie mogące uczynić doskonałym w sumieniu tego, który pełni służbę, która polega tylko na pokarmach i napojach i różnych obmywaniach i przepisach co do ciała, nałożonych aż do czasu naprawy. Zauważmy, że autor mówi nam, że rzeczywistość pod prawem mojżeszowym miała się zakończyć i ustąpić miejsca lepszym rzeczom. Oznacza to, że tamta rzeczywistość miała mieć dni ostatnie. Przy tej okazji możemy zapytać, dlaczego Stare Przymierze miało przeminąć. Otóż miało ono przeminąć, ponieważ nie mogło uczynić nikogo sprawiedliwym. Miało ono przeminąć, ponieważ opierało się na ofiarach, które nigdy nie mogły na zawsze zgładzić grzechu. Miało ono przeminąć, ponieważ było tylko cieniem lepszych rzeczy. Miało ono przeminąć, ponieważ nigdy nie mogło zapewnić czystego sumienia. I tutaj mamy całe sedno sprawy. Nowe Przymierze zapewnia sprawiedliwość. Nowe Przymierze jest zbudowane na doskonałej i skutecznej ofierze Pana Jezusa. Nowe Przymierze gładzi grzech na wieczność. Jeżeli rzeczywistość Starego Przymierza była skazana na koniec z powodu swoich braków, a Nowe Przymierze Chrystusa czyni to, czego Stare nie mogło uczynić, to dlaczego zatem wiek Nowego Przymierza miałby się kiedykolwiek skończyć? Królestwo Dawida Starego Przymierza nie mogło zapewnić tego, co zapewnia Pan Jezus Chrystus i Jego Nowe Przymierze. Dlaczego Bóg miałby kiedykolwiek przywrócić to nieskuteczne królestwo, które nie mogło ono uczynić tego, czego wymaga Bóg? Widzimy zatem wieczystą naturę Nowego Przymierza Pana Jezusa Chrystusa i, w odróżnieniu, tymczasową naturę rzeczywistości Starego Przymierza Izraela. Według zamierzenia Boga to nie rzeczywistość Nowego Przymierza, a Starego Przymierza miała się zakończyć. Zauważmy, że rzeczywistość Starego Przymierza nadal obowiązywała w czasie, gdy pisarz listu do Hebrajczyków był jeszcze wśród ludzi żyjących. Czasowniki, jakie użył, są w czasie teraźniejszym. To dlatego posłużyłem się kopią tekstu z przekładu toruńskiego. Zgodnie z kopiami pism Nowego Testamentu, czasowniki w tekście są w czasie teraźniejszym, podczas gdy, niestety, wiele tłumaczeń nie oddaje ich we właściwy sposób.
Podczas Starego Przymierza zapowiadano nadchodzący czas naprawy. Oznacza to, że przeznaczenie Izraela miało być zrealizowane w czasie naprawy. Skoro pisarz mówi nam, że te ofiary i praktyki były tymczasowe, miały trwać tylko do czasu naprawy, to nie ma sensu mówić o przyszłym przywróceniu systemu ofiarniczego, jaki miał miejsce w świątyni. Ten ofiarniczy system miał bezpowrotnie przeminąć wraz z nadejściem Królestwa Mesjasza. Mimo to milenialiści mówią nam, że świątynia Starego Przymierza i jej system ofiarniczy mają zostać przywrócone. Fałszywy pogląd milenarystyczny przewrócił Pismo Święte do góry nogami. Czas naprawy pochodzi od greckiego słowa diorthosis i oznacza przywrócenie do właściwego stanu. Było ono używane w praktykach medycznych związanych z leczeniem. Chora osoba była uzdrawiana, na przykład nastawiano komuś złamaną kończynę. W liście do Hebrajczyków termin diorthosis zapowiadał nadejście Królestwa Mesjańskiego i w taki właśnie sposób słowo to jest używane przez proroków Starego Testamentu. Na przykład w Izajasza sześćdziesiąt dwa siedem prorok przewidywał czas, kiedy J H W H ocali Izrael i uczyni diorthosis Jerozolimę błogosławieństwem. Izajasz nie tylko powiedział, że przewidywana diorthosis nadejdzie wraz z przyjściem J H W H w sądzie, że rzeczywistość Starego Przymierza będzie trwała jedynie do czasu diorthosis, a będzie to w czasie zbawienia mającego mieć miejsce w czasie paruzji Pana Jezusa tym, którzy go oczekują ku zbawieniu. Czas zbawienia w czasie diorthosis jest zatem umieszczony nie przy końcu eonu chrześcijańskiego, ale przy końcu rzeczywistości, która, jak wiemy, była jedynie typem i cieniem, a więc Starego Przymierza Izraela. Należy także podkreślić, że nic nie stanowiło większego wyrazu berła, a więc władzy Judy, niż świątynia Starego Przymierza z jej kapłaństwem, ofiarami i kultem świątynnym. W Hebrajczyków dziewięć mamy przepowiednię, że świątynia wraz z jej kultem była tymczasowa i bezpowrotnie przeminie. Berło zostanie odjęte od Judy, gdy nadejdzie czas diorthosis. Czas diorthosis miał być czasem, kiedy Mesjasz przyniesie zbawienie. Berło miało zostać odjęte od Judy w dniach ostatnich Izraela. I rzeczywiście, berło zostało odjęte od Judy wraz ze zniszczeniem Jerozolimy i świątyni w roku siedemdziesiątym naszej ery. Dlatego też koniec dni ostatnich Izraela nastąpił wraz ze zniszczeniem świątyni w roku siedemdziesiątym.
Z listu do Hebrajczyków dziewięć wynika zatem jasno, że dni ostatnie nie są ostatnimi dniami ani w historii ludzkości, ani tak zwanego świata, ani wieku czy też eonu chrześcijańskiego. Pisarz do Hebrajczyków mówi, że świat Starego Przymierza był już bliski zaniku. Zatem dni ostatnie osiągnęły punkt kulminacyjny wraz z usunięciem świątyni w roku siedemdziesiątym. W dalszej części zajmiemy się analizą odjęcia berła od Judy według orędzia zawartego w Księdze Apokalipsy.